Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Kiedy schodzili z góry uczniowie, zapytali Jezusa: czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? On odparł: Eliasz istotnie przyjdzie i naprawi wszystko. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy będzie od nich cierpiał. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu. Oto słowo Pańskie.
Duchu Święty, nieustannie na każdym spotkaniu i przed każdą homilią wzywamy Ciebie, bo Ty jesteś głównym autorem ksiąg Pisma Świętego, a dopiero potem ci, którzy pod wpływem Twoich natchnień, Twoich słów księgi potem tworzyli. Więc prosimy Ciebie, abyś pomógł nam otworzyć się na Twoje słowa, na Twój przekaz, Twoje orędzie związane ze świętym prorokiem Jeremiaszem. Niech on nam towarzyszy, niech on pomoże stać się nam ludźmi Słowa Bożego, tak jak on, prorokami dobrej nowiny o zbawieniu poprzez Jezusa, Jego miłość i miłosierdzie. Maryjo, również pobłogosław tą homilię, tą naukę i nasze umysły, serca, abyśmy tą naukę, te słowa przyjęli, tak jak również i Ty każdą naukę z Księgi Starego Testamentu i słowa swojego Syna przyjmowałaś. Maria, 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 Maria Sygalubariasz.
Dzisiejsza liturgia słowa, dzisiejsze pierwsze czytanie, Ewangelia są poświęcone osobie Eliasza, ale także nowego Eliasza, czyli Jana Chrzciciela. A więc dzisiejsze słowa mówią o prorokach i o tym, że Chrystus jest największym z proroków, że jest królem proroków. Więc Adwent to jest taki czas, który nam mówi o tych świętych osobach. Eliasz, Jan Chrzciciel, ale także dzisiaj w sposób szczególny również prorok Jeremiasz. Usłyszeliśmy już trochę wiadomości, informacji na temat życia, posługi proroczej, na temat księgi związanej z tym świętym prorokiem. Ja jeszcze do tego wrócę i będę starał się to pogłębić, aby ta osoba świętego Jeremiasza była nam jeszcze bliższa i żeby w związku z jego osobą nasze życie było życiem również bardziej proroczym, bo chrześcijanin to ten, który jest powołany do tego, żeby być prorokiem, prorokować. Więc ten święty również nam w tym pomoże. Więc prorok Jeremiasz żył na przełomie VII-VI wieku przed Chrystusem. Był to bardzo burzliwy etap w historii Izraela. Był to święty, który pochodził z rodziny kapłańskiej, więc był wykształcony, inteligentny. Był to człowiek bardzo wrażliwy. Dowiadujemy się w tej księdze, jak bardzo przeżywał też swoje życie oddane Panu Bogu, swoją posługę prorocką. Jego imię znaczy Pan dźwiga, Pan podnosi, Pan wznosi. Czyli ten, który w imieniu Boga ma takie zadanie: podnieść cały naród, który był w upadku duchowym, moralnym, społecznym, gospodarczym, który miał wznieść ducha Izraelitów, czy podnieść do Boga. I to zadanie spełnił. Mimo że, jak słyszeliśmy, rzeczywiście był wiele razy odrzucony, lekceważony, wyśmiewany, krytykowany.
Nawet stosowano wobec niego przemoc, był bity, był uwięziony i spotykał również na swojej drodze fałszywych proroków, między innymi taki Hananiasz, również inny Paszchur, i którzy dręczyli tego proroka prawdziwego, świętego człowieka Jeremiasza. Jeremiasz był tym, który jest również w Ewangelii wymieniany, kiedy Pan Jezus pyta się uczniów, za kogo ludzie go uważają. Najpierw Eliasz, bo Eliasz był bardzo potężny. Prorok, który czynił cuda. Również Jan Chrzciciel, ale przede wszystkim dzisiaj również w związku z dzisiejszym spotkaniem właśnie Pan Jezus też dowiedział się, chociaż wiedział o tym wcześniej, bo jest Bogiem, ale dowiedział się z ust również uczniów, że ludzie uważają go za również Jeremiasza. Dlaczego? Bo Jeremiasz żył w celibacie, bezżenności. Pan Jezus również. Jeremiasz był odrzucony, prześladowany przez swoich i Pan Jezus również. Był nierozumiany, Pan Jezus również. Głosił nauki, które z jednej strony były pełne miłosierdzia, Jeremiasz, ale z drugiej strony były pełne gromów. Mówił o karze, która spotka naród za różnego rodzaju ciężkie grzechy. Przede wszystkim zawsze każdy prorok mówił o wielkim grzechu, czyli bałwochwalstwie, odrzuceniu Boga, odrzuceniu Jego praw, Jego przykazań. I Pan Jezus czynił podobnie. Więc Jeremiasz był bardzo wrażliwy, przeżywał całym sobą to, że był prorokiem Boga i również wielka wrażliwość Pana Jezusa, Jego serce, które wręcz, można powiedzieć tak obrazowo, ukazywał poprzez swoje słowa, poprzez swoje nauki, poprzez swoje gesty, łagodność, czułość, delikatność wobec wielu ludzi, miłość, miłosierdzie, przebaczenie. Dlatego wielu ludzi porównywało Pana Jezusa do Jeremiasza. Jak wspomniałem, Jeremiasz, który dźwiga, który podnosi, Pan Jezus, który podnosił ludzi. Nie było w jego nauce słów, które by ludzie, którzy byli cierpiący, udręczeni, przygnębieni, byli jeszcze bardziej pod wpływem słów Pana Jezusa przybici, niestety, a byli takimi, kiedy z kolei nauki głosili faryzeusze, uczeni w piśmie, saduceusze, arcykapłani ówcześni, kapłani, to zamiast podnosić lud, pocieszać, pokrzepiać, robili właśnie tak, że ten lud był jeszcze bardziej udręczony, porzucony, zostawiony. Jeremiasz, tak jak słyszeliśmy, jest w pierwszej księdze, w jego księdze, w pierwszym rozdziale, słowo mówiące o jego powołaniu. Zareagował na powołanie w sposób taki lękliwy, bojaźliwy, inaczej niż na przykład Izajasz, o którym mówiliśmy, o którym wspominałem również miesiąc temu, który od razu był gotów, aby pełnić posługę bycia mężem Bożym, sługą Boga, prorokiem. A ten odpowiadał na to wezwanie bojaźliwie. Nie jestem godzien, nie nadaję się, jestem za młody, jestem za słaby. Nie jestem gotowy do tego, żeby tak ważną funkcję pełnić. Boję się tego. Bo wielu proroków za to, że byli właśnie prorokami Boga, byli prześladowani. Więc bycie prorokiem to nie przyjemność, to nie ciągłe doświadczanie radości i przywilejów, ale to zgoda na to, że wiele stracę, że stracę swój czas, swoje życie, że będzie mnie to kosztować też wiele zdrowia, że stracę dobre imię, że będę miał wokół siebie fałszywych przyjaciół, że będą mnie też wypróbowywać, prowokować, będą szukać błędu we mnie, żeby mnie przyłapać na słowie, żeby mnie zaatakować, nawet własnymi słowami, które wypowiedziałem. I tak było właśnie, że Jeremiasz się bał tego wszystkiego, bo tak było z prorokami. Więc Jeremiasz to był rzeczywiście człowiek, który był męczennikiem za życia. I kiedy raz załamał się bardzo silnie, wpadł w taką depresję, niektórzy, którzy badali od strony takiej psychologicznej, emocjonalnej też, taki moment załamania się proroka Jeremiasza, to stwierdzili, że rzeczywiście miał bardzo ciężką depresję.
I mówił: koniec, ja już nie mam siły, nie mam ochoty mówić o Tobie, Boże. Mam dosyć tego. Nawet mówił takie słowa, że niech będzie przeklęty dzień moich narodzin. Po prostu w ogóle po co ja się narodziłem? Żeby po prostu tylko ogłaszać nieszczęście, groźby, kary, trudne doświadczenia, żeby się śmieli ze mnie, mówili na mnie trwoga dokoła, bo musiałem w imię Twoje to mówić, Boże. Czyli właśnie, że przyjdzie czas, kiedy będzie lęk, kiedy będzie niewola, kiedy będzie Jerozolima zdobyta, upokorzona i naród. Będzie niewola babilońska. Po co ja mam to mówić? Bo i tak mnie nie słuchają, i tak robią swoje. I jak usłyszeliśmy też, prorok Jeremiasz wyznaje, ale w moim sercu i w moim ciele zaczął płonąć ogień, żar. Próbowałem go stłumić, nie mogłem. Ogień, żar obecności Boga we mnie, Jego miłości, ogień powołania. Jeremiasz z pomocą łaski Pana pokonał tą depresję, to przygnębienie i na nowo stał się głosem Boga. To doświadczenie, które przeszedł w sposób taki pomyślny, dobry, spowodowało to, że stał się jeszcze bardziej odporny na prześladowanie, że nie skupiał się na sobie. Wiedział, że do końca życia będzie musiał zmierzyć się z odrzuceniem, ale tym bardziej ma być prorokiem Boga. I był mężnym prorokiem, odważnym. Nawet kiedy musiał w imieniu Boga mówić: poddajcie Jerozolimę Babilończykom, co wielu odebrało za szaleństwo, że jest pacyfistą, że właśnie zachęca do tego, żeby się poddać, czyli do niewoli, do przegranej. Czyli nie jest tym, który kocha naród, czyli nie jest za tym, żeby Żydów spotkało dobro, tylko nieszczęście. A on powiedział, jeżeli to zrobicie, to Bóg obiecuje, że Jerozolima będzie zdobyta, ale nie będzie zniszczona. Że jeżeli poddacie się, nie zginiecie. Że was potraktuje dowódca wojska babilońskiego łagodnie ze względu na mnie, ze względu na Boga i na Jego proroka. I że nie pójdziecie do niewoli. Nawet takie słowa. A jednak nie posłuchali, wzgardzili Jeremiaszem i potem rzeczywiście stało się to, co zapowiadał. Nie posłuchaliście Boga, to więc spotka was to, czego Bóg nie chciał, żeby was spotkało.
I takie słowa, które ja lubię osobiście często je czytać z tej księgi pochodzące. Ukochałem was odwieczną miłością i przyciągnąłem was do siebie moimi więzami miłości. Ukochałem was odwieczną miłością. Więc prorok Jeremiasz to jest prorok, który głosił właśnie to, tą odwieczną miłość Boga. W tamtych czasach ciężkich, mrocznych, pełnych bólu, cierpienia, było to nie do pomyślenia. Jak to możliwe, że Bóg pozwala na to i nas kocha? Nie. I właściwie cały naród odrzucił Boga, bo odrzucił proroka. Więc to nie jest tak, że ktoś mówi, kocham Boga, wierzę Mu, ale nie wierzę Jego prorokowi. Nie, jeżeli wierzę prorokowi, to wierzę Bogu. Jeżeli wierzę w Boga, to wierzę prorokowi, którego On posyła do mnie, dla mnie, dla mojego dobra. Więc prorok to nie jest ten, który właśnie ma głosić jakąś teologię, jakąś duchowość, religijność, która jest niezgodna z nauką Boga, z wolą Boga. Więc Kościół naucza, że ludzie wierzący to jest lud prorocki, czyli przeznaczony do tego, żeby prorokować o Bogu, o Jezusie, o Odkupicielu, o tym, co dla nas uczynił, o Jego przyjściu, bo w tym Adwencie czekamy na powtórne Jego przyjście. Ogłaszamy, że już przyszedł. Będziemy wspominać Jego narodziny w wymiarze historycznym, ale także duchowo Chrystus będzie szczególnie obecny w nas i narodzi się w czasie tych świąt. Ale czekamy na Jego przyjście w chwale, na to drugie, na to ostateczne. I mamy o tym prorokować i o tym mamy mówić. I to na pewno nastąpi. Tak jak to czynił Izajasz, tak jak to czynił Jeremiasz. Dopiero wiele wieków później, 6 wieków później przyszedł Chrystus, począł się i narodził. Długo czekali na to, na spełnienie się tych proroctw, ale one się wypełniły. I tak samo przyjście Pana się to stanie, to się dokona. Ale naszym zadaniem chrześcijan, również między innymi to spotkanie jest po to w Adwencie, żebyśmy byli przygotowani na przyjście Pana. Chociaż tamci ludzie, Żydzi też nie słuchali właśnie proroków, lekceważyli, śmiali się, kiedy przyjdzie Pan, kiedy to nastąpi. A jednak to nastąpiło. I tak samo jest z nami, mamy oczekiwać. To jest zadanie nasze, to jest nasze powołanie. I wszystko ma być z tym związane, co jako chrześcijanie na ziemi też przeżywamy. To jest właśnie to. Wszystko inne ma być dodatkiem.
Wszystkie sprawy naszego życia mają być temu podporządkowane. Tak przeżywać swoją naukę, pracę, życie rodzinne, osobiste, małżeńskie. Właśnie w takim kluczu, żeby nie przegrać życia. Żeby kiedyś nie mówić, że moje życie jest nieudane, przegrane i to z mojej winy, z powodu moich grzechów, mojego egoizmu. Poraniłem innych, czy poraniłam innych. Więc prośmy naszego Pana, żeby duch proroctwa nas ogarnął, przenikał. Żebyśmy w tym świecie nie bali się tego, do czego nas powołuje Pan. Chociaż Jeremiasz się bał wiele razy. Nie tylko wtedy, kiedy był powoływany na proroka, ale także i później, jak o tym słyszeliśmy. I my też się boimy. Boimy, że w tym świecie właśnie nas odrzucą, będą prześladować, wyśmieją, że jeżeli pójdę tą drogą, to tylko będę miał problemy w pracy, w rodzinie, w społeczeństwie. Tak, na pewno. I to wiele razy. Bo prorocy tak mają. Umiłowani przez Boga, Jego przyjaciele tak mają. Ale Bóg nie opuszcza ich ani na krok. I jest z nimi w tych różnych doświadczeniach. I szczególnie im błogosławi, wysłuchuje ich i obdarza licznymi darami, łaskami. Nie mówiąc już o tej nagrodzie, którą mają teraz chwalę w niebie, ale zawsze z nimi był Bóg. Troszczył się o nich. Zawsze o nich dbał, mimo że pozwalał na to, na te sińce, na te przekleństwa, które go spotykały, tego również proroka Jeremiasza. Dlatego jeżeli chcę być duchowym Jeremiaszem, czyli podnosić ludzi z upadków, ze śmierci, z grzechu, jeżeli chcę ich wznosić do Pana, do Jezusa, nie bój się. Jak zapewniał też proroka Jeremiasza sam Bóg. Mówi, nie bój się, będą walczyć przeciwko tobie, ale nie zwyciężą ciebie. Będziesz jak kolumna ze stali, jak mur ze spiżu, jak twierdza warowna. Ja będę wkładał w twoje usta i serce moje słowa. I takie są słowa proroctwa. Będziesz wyrywał i obalał, niszczył i burzył, czyli wszelkiego rodzaju zło. Prorok, który ma władzę, aby przez swoje słowo, które jest słowem Boga, właśnie to zło unicestwiać, niszczyć, ujawniać.
A jednocześnie jest takie słowo proroka, do proroka skierowane, będziesz budował i sadził dobro w sercach ludzi. Budował moje królestwo w nich. Dlatego kiedy będziesz szedł tą drogą, bo nas jest tutaj niewielu, ale jesteśmy do tego powołani, jeżeli potraktujemy te słowa poważnie, będziesz szedł tą drogą powołania proroczego, to oczywiście właśnie będzie coś podobnego cię spotykać jak tego proroka czy innych proroków. Ale też, powtórzę, będzie szczególna moc Pana. O wiele większa moc niż którą miał Jeremiasz, bo jesteśmy już po zmartwychwstaniu Chrystusa, więc jest większy ten w Królestwie Niebieskim duchowo, czyli chrześcijanin jest duchowo w Królestwie Pana i ma więcej błogosławieństwa i więcej siły w sobie, bo ma Boga, Jezusa, którego głosił Jeremiasz i Izajasz w sobie. Więc jestem silniejszy, większy. Więc często też to powtarzamy i ja również na naszych spotkaniach, obojętnie czy jest więcej osób, czy mniej, czasami jest mniej jak teraz, to nie ma znaczenia, bo Pan Bóg wezwał akurat dzisiaj tyle osób, żeby dzisiaj było mniej. Ale także ci, którzy będą słuchali to nagranie, te modlitwy, to słowo, to jest dla ich pokrzepienia, dlatego, żeby ich podnieść, wznieść do góry, żeby ich zapewnić, że powołanie, że ten wybór do świętości, do bycia prorokiem jest wspaniałym darem Boga. Także gdyby ktoś z nas tutaj wyszedł i zaczął mówić właśnie takie słowa, Bóg mnie do tego powołał, abym szedł drogą świętości, abym był prorokiem, to by na pewno pukali się w głowę, by ciebie wyśmiali, skrytykowali, powiedzieli, że byłeś na jakimś spotkaniu, którym zrobili ci pranie mózgu, nieładnie mówiąc. Ale to jest prawda, że nim Bóg chce, abyś był, abyś była. I wtedy, kiedy będziemy tą drogą Jezusa szli, drogą proroków, drogą ewangelistów, apostołów, kiedy nasze myślenie będzie takie biblijne, ewangeliczne, prorockie, to wtedy na końcu będzie wielka, wspaniała nagroda. My młodzi nie lubimy, czy wy młodzi, bo wielu tutaj jest też młodych, czy nastolatków, nie lubimy też słuchać właśnie gdzieś takich słów o starości, o krzyżu, o cierpieniu, o końcu życia, albo właśnie o przyjściu Chrystusa, bo kiedy to nastąpi, mam przed sobą życie, karierę, mam założyć rodzinę, albo już ktoś założył rodzinę, mam dopiero małe dzieci i tak dalej. Co ja będę myślał o takich sprawach? Po co mi to potrzebne? A to błąd. Tak myśli świat właśnie, po co mi to potrzebne?
Ale właśnie po to jest dzisiejsze spotkanie, żebyś przyjął, przyjęła. Tego potrzebuje moje serce. Aby pięknie, wspaniale przeżyć głęboko to życie, które Bóg mi daje. Żeby kiedyś, kiedy Chrystus przyjdzie, Chrystus mógł do mnie powiedzieć: przyznaję się do Ciebie, bo Ty przyznawałeś się do mnie. Jestem dumny z Ciebie. Chrystus sieje teraz ziarna słowa, ziarna swojej łaski. Jeżeli będę je pielęgnował, wyrosną piękne owoce duchowe i życiowe, doczesne i wieczne. Jeżeli zaniedbam, to zdeptam, powiem, nie, wychodzę stąd. To mnie nie interesuje. Po co ja w ogóle tu jestem? Co ja tu robię? Przecież mogę w inny sposób przeżyć dzisiejszy dzień, ciekawszy i tak jak inni to robią. Może być taka myśl, taka pokusa, że może rzeczywiście to jest nudne, pomodlę się, może pośpiewam, nawet może będzie trochę tej radości, ale może to, co jest w świecie, może być dla mnie ciekawsze, pozornie lepsze. Panie, poruszaj nasze serca. Jesteś królem proroków. Chcemy być do Ciebie podobni. Pomóż, abyśmy nie bali się, bo jest nas jeszcze dużo lęku. Pomóż, abyśmy mówili w Twoje imię, abyśmy nie bali się różnych doświadczeń ze względu na Ciebie. Abyśmy nie mówili o Tobie, nie znam tego człowieka, ale mówili, tak, to mój Pan, to Jezus. Do Niego należę. Jego miłuję, do Niego idę. Jest dla mnie wszystkim. Jego wybrałem na zawsze. Ukochałem Cię odwieczną miłością, mówi Pan. Jestem tutaj dla Ciebie, mówi Pan. Przyjmij to, co w tym miejscu dzisiaj chcę Ci dać. I Pan mówi, chcę uzdrawiać Ciebie z depresji, którą masz od dzieciństwa, od młodości, od łona matki. O to, że czasami przeklinasz siebie albo innych, że czasami nie chcesz żyć, że to życie, które wydaje się dżunglą dla Ciebie, jest dla Ciebie odpychające. A Pan mówi, przejdź przez życie razem ze mną. Wystarczy Ci mojej łaski, mojego błogosławieństwa. Bądź dumny ze mnie, mówi Pan. Ja Cię posyłam.